Z tego, że Ukraina posiadała głowice jądrowe po rozpadzie Z S R R? Co z tego, że Ukraina posiadała środki przenoszenia, jak była kompletnie nieprzygotowana doktrynalnie, nie miała doktryny, a w związku z tym spotkała się z presją wszystkich państw zainteresowanych po to, żeby ona się tej broni jądrowej pozbyła, bo bez doktryny i bez kultury strategicznej była potencjalnie czynnikiem groźnym dla każdego. I to jest zadanie, jeśli już mówimy o tym obszarze, którego nie można w Polsce lekceważyć, bo my mamy taką skłonność do koncentrowania się na technicznych szczegółach, tak? Szerokość gąsienicy czołgu jest niezwykle ciekawym tematem do dyskusji, ale jak ten, tego czołgu używamy, to już niekoniecznie. No i tu to może być podobnie, żebyśmy nie dyskutowali o technikaliach, tylko dyskutowali o doktrynie użycia. Albo przynajmniej równolegle.
Tak jest i dlatego właśnie, dlatego właśnie, bo nawet teraz w tej rozmowie, w tej rozmowie nawet teraz staramy się na gorąco poszerzyć granice rozumienia, nie? Na przykład, co by zmieniało pewien układ strategiczny. No dobrze, a jak, jak myślicie, się to potoczy? Bo to opisaliśmy uwarunkowania teoretyczne, którymi Polska się nigdy nie musiała borykać. Jak się to potoczy? Z Fra- Mówię teraz to o konkretnym tej sprawie, o francuskim rozszerzonym odstraszaniu nuklearnym dla Europy w nowej fazie, gdy Macron wyraźnie powiedział, że nie wiadomo, czy na Amerykę można liczyć i czy nie stała się przeciwnikiem. To jak to się potoczy według was? Konkretnie.
Problem z Francją jest ten sam z, z tym, jak myślimy o, o niewłaściwym, niewłaściwej korelacji sił, jeżeli chodzi o wprowadzenie scenariusza jałtańskiego Stanów Zjednoczonych i, i Rosji.
No to są
Tak? Czyli, że ich ambicje są nieadekwatne do posiadanych przez nie zdolności, nie mają siły sprawczej takiej, żeby wymusić takie zakończenie. Obawiam się, że w przypadku Francji jest podobnie. Moim, moim zdaniem jest, ja jestem z dużym przekonaniem, mogę powiedzieć, że potoczy się tak, że Francja będzie, że, że utrzyma się w tych parametrach, które ujął prezydent Macron, czyli otwarcie jakiejś debaty strategicznej. On otwiera ją od dwudziestego roku, od przemówienia w styczniu w École de Guerre.